Interkultura, Cross Culture Training i Consulting, moje nazwisko Anna Sztok. Chciałabym w kilku zdaniach przedstawić Wam tematykę szkoleń interkulturowych. Kiedy dziesięć lat temu wprowadzałam te szkolenia na rynek polski, nie bardzo było wiadomo, co ta kultura właściwie ma wspólnego z biznesem. Dzisiaj szkolenia dotyczące negocjacji międzynarodowych, współpracy międzynarodowej, kompetencji interkulturowych należą do standardowych szkoleń przeprowadzonych w firmach. Bo zarówno ekspaci przyjeżdżają do nas z całego świata, jak i pracownicy polskich firm wyjeżdżają do najdalszych zakątków tego pięknego globu. A ignorowanie różnic kulturowych wiąże się często z ogromnymi stratami finansowymi dla firmy. Bo hmm, z tą kulturą to jest trochę jak z grawitacją. Nie zdajemy sobie sprawy z jej istnienia, dopóki nie spróbujemy podskoczyć do góry. Podobnie jak ryba nie zdaje sobie sprawy z tego, że pływa w wodzie, dopóki nie wyrzucimy jej na brzeg. Tak się dzieje z waszymi pracownikami. Zdolni, wykształceni, doświadczeni pracownicy, wyrwani ze swojego naturalnego środowiska, czują się po prostu jak ta ryba na bezdechu wyrzucona na brzeg. W naszym żargonie fachowym nazywamy to szokiem kulturowym. Sama mieszkam od dwudziestu pięciu lat za granicą i przeżywałam ten szok kulturowy za każdym razem, kiedy zmieniałam kraj mojego pobytu. I trudno się temu dziwić, bo załóżmy, że mam różowe okulary, a ktoś ma zielone okulary. Wtedy będziemy bardzo długo sprzeczać się na temat e, koloru tej ściany. Ściana jest jaka jest, a wszystko inne to tylko interpretacja, nasza własna interpretacja rzeczywistości. Rzeczywistości ukształtowanej właśnie przez kulturę, przez media, przez religię, przez historię, przez socjalizację i wychowanie w danej kulturze. To są te amerykańskie i polskie okulary, które nosimy. Bo generalnie ludzie na całym świecie są tacy sami. Mają podobne potrzeby, spotykają się z podobnymi problemami. Tylko sposoby zaspokajania tych potrzeb i sposoby rozwiązywania problemów są różne. Tak różne, że czasami właśnie dochodzi do szoku y, kulturowego, kiedy stykają się te dwa różne sposoby rozwiązywania problemów. Na przykład koleżeństwo w pracy może być okazywane na różne sposoby. Y, widok dwóch mężczyzn chodzących za rękę po hali produkcyjnej nikogo nie, nie dziwi. W Indiach. Natomiast w naszym kręgu kulturowym mamy zupełnie inne skojarzenia. Podobnie trzaśnięcie ręką w stół może być interpretowane jako okazanie autorytetu albo jako utrata twarzy. Osoba, która trzasnęła w stół, nie jest wiarygodna bycia szefem, ponieważ nie panuje nad własnymi emocjami. Takimi rzeczami zajmujemy się podczas naszych szkoleń, ale wychodzimy daleko poza do's and don'ts, czyli to, co powinno się robić, a czego powinno się raczej unikać w kontaktach z inną kulturą.
Ważne jest dla mnie, aby uczestnicy szkoleń w pierwszym rzędzie uświadomili sobie swoje własne uwarunkowania e, kulturowe, zanim poznają uwarunkowania, ograniczenia kulturowe innych. Przekazujemy wiedzę, solidną wiedzę dotyczącą kraju, zachowania, życia codziennego, stosunku do pracy, koleżeństwa, hierarchii, standardów kulturowych, ale wychodzimy daleko poza to. Wprowadzamy taką klocek domina, który powoduje zmiany osobowościowe w ludziach, bo kompetencje interkulturowe nie zdobywa się podczas dwóch dni szkolenia. Każdy jest inny, każdy uczestnik szkolenia jest wyjątkową indywidualnością. Każda firma jest inna, ma swoje potrzeby, cele, założenia. Dlatego zapraszam do kontaktu, aby w indywidualnej rozmowie ustalić najlepszy program dla Państwa, najlepsze rozwiązanie dla Waszej firmy, tak aby Wasza współpraca międzynarodowa była satysfakcjonująca dla wszystkich stron. Zapraszam.